Niedawno odbyły się ćwiczenia pod kryptonimem Anakonda dwadzieścia trzy. Polski rząd chwali się zakupami najnowszego sprzętu. Armatohaubic K dziewięć, czołgów K dwa oraz amerykańskiego sprzętu typu czołgi Abrams, śmigłowce szturmowe Apache, samoloty F trzydzieści pięć, wyrzutnie dalekiego zasięgu HIMARS czy pociski rakietowe systemu Patriot. Ale jedna rzecz mnie zastanawia. Dlaczego polski rząd nie myśli o żołnierzu podstawowym, podstawowej komórce, która będzie ten sprzęt obsługiwała? Dlaczego nie myśli, że żołnierz nie ma butów, że brakuje mu wyposażenia podstawowego, typu kamizelka kuloodporna, którą sam musi sobie kupować? Może dlatego, że to kiepsko wygląda na defiladach. Nie można tego pokazać. Czy polska armia będzie budowana na pokaz? Czy będziemy dalej dopuszczać do tego, że nasza armia będzie papierowa? Bo na obecną chwilę taką jest. Czy nasza armia dalej będzie udawała, że wszystko jest ok? Czy polscy żołnierze będą mieli w końcu warunki do godnego pełnienia służby? Czy teraz na tapecie jest pokazywanie dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, a żołnierze zawodowi są pomijani wyposażeniem? Mam prośbę do rządzących. Zastanówcie się nad tym. Nie zdziwiliście się, dlaczego odchodzi tyle, tylu żołnierzy odchodzi do cywila? Może dlatego, że mają gdzieś kupowanie za swoje sprzętu, kamizelek kuloodpornych, butów. Może wystarczy. Może pomyślcie o tym, a nie chwalcie się, że jest kupowane są na, następne samoloty, czy kupowane są nowe śmigłowce. Pomyślcie o podstawowym wyposażeniu żołnierza. O tej przysłowiowej kamizelce kuloodpornej, którą powinna armia mu dać. Nie mówię już nawet o noktowizorach, które powinny być na wyposażeniu każdego żołnierza. W końcu wojna nie toczy się tylko w dzień, ale również w nocy. O celownikach na broń. W wielu jednostkach przy karabinkach Beryl dalej żołnierze strzelają z przyrządów mechanicznych, które według, według instrukcji są tylko przyrządami zastępczymi. Dalej będziemy żyli w tej nieświadomości? Dalej? Dlaczego szeregowi nie, nie są szkoleni z broni krótkiej? Czy, w czym są gorsi od podoficerów? Podoficerowie mogą szkolić się z broni krótkiej, a żołnierze zawodowi nie? Szeregowi?
Panie premierze, panie ministrze obrony narodowej, panie prezydencie, zastanówcie się nad tym, póki jeszcze jest co ratować, bo niedługo nie będzie. A dobrowolną zasadniczą służbą wojskową nie obronicie kraju.